Dobra, przejechałem sobie z pięć kilometrów. Na asfalcie oponki praktycznie zero różnicy między tymi szosowymi a tymi. Może jakaś niewielka, ale nieodczuwalna. Zaraz sobie tutaj wjadę w taki szuter, szutr. Przejadę się przez las, zobaczę, jak to będzie wyglądać. Jest, jak widać, drobny kamień, ale jak na razie jest ok. Czuć, że opona jest twarda, bo jednak prawie trzy bary wbite, może trzy i pół, coś takiego, ale jest w miarę wygodnie. I można sobie przez taki las fajnie przejechać. Tego mi brakowało na normalnej kolażówie. No jest lepsza frajda jednak. Wiadomo, nie jest to gravel, ale można pojeździć przyjemnie. Zjechać z asfaltu w las, trochę przejechać. Nie mówię tutaj o kamieniach jakichś, bo wiadomo, rower nie jest do tego, ale właśnie takie ścieżki teraz, o, skocznie nawet, można jechać. Wiadomo, bez jakiejś tam przesady z tym skakaniem czy z, z jakimiś terenami, ale da radę. Jak widać, oponki zmienione, gravel mode. Tak to wygląda. dziewięć kilometrów zrobione i jest fajnie. Asfalt, trochę taki shooter, shooter. Przyjemnie się jeździ. Zmieniłem kadr na węższy, żeby to pokazać bardziej, bo na tym super view tego nie widać. Oponka Race King C X trzydzieści pięć milimetrów. Tak się prezentuje. Przejechałem sobie właśnie przez ten las, jak było widać. I jest fajnie. Tego mi brakowało właśnie w takiej szosie, żeby sobie gdzieś czasem zjechać, przejechać się gdzieś po takiej mniej więcej ścieżce, jak tutaj jest, żeby sobie zmieniać tą trasę, żeby nie była taka monotonna. Sakwa też nowa wjechała. Ona chyba ma piętnaście litrów, o ile dobrze pamiętam. Gdzieś nawet dotąd jest. Tutaj gdzieś się kończy. Tutaj mam takie pierdoły, ale spokojnie kurtka, nawet jakiś mały śpiwór też wejdzie, jak gdzieś tam będę sobie dalej jeździł, załóżmy może na jakąś wycieczkę dwudniową, bo są takie plany. Jak widać, dziewięć kilometrów zrobione, dwadzieścia trzy minuty.
Fajne tryby ma ten licznik. Przewyższenia. Takie różne pierdoły. Czas. Nawet licznik gdzieś jest tutaj. O, jest licznik. Aktualna temperatura, jaka tutaj jest właśnie, bo on ma licznik wbudowany. No i dystans, czas trwania treningu. Tutaj jest prędkość. Ma też nawigację taką strzałkową. Fajnie to też działa. Te strony tutaj można sobie jeszcze w aplikacji w telefonie dowolnie konfigurować, jak się chce. Pod siebie ustawić przewyższenia, łączność z e-bike'iem, takie różne pierdoły. Barometr, wiadomo, najważniejszy, żeby wysokość pokazać dokładną. A ja jadę dalej. Pogoda ładna. Dzisiaj w planach trening taki pięćdziesiąt kilometrów sobie zrobić, bo już dość późno jest. Pogoda zacna. Pierwszy trening w tym roku na rowerze. Można powiedzieć na gravelu już. Szoso gravel. Ale przyjemnie jest. Wszystko obsrane. Ale spoko. A ludzi brak. I ten zapach taki specyficzny. Dobra, jedziemy dalej, bo jeszcze czterdzieści, trzydzieści dziewięć w sumie kilometrów. Jedziemy zaraz single trackiem. Powiedzmy. Jest tu taka ścieżka w lesie fajna. Zobaczymy, jak się będzie sprawował rowerek. Po takiej trasie jak tutaj jest, to idealnie. Gorzej jak będą korzenie jakieś. To trzeba będzie wyhamować troszkę. O, tutaj jest fajnie. Taka ścieżka. Można sobie pośmigać. Pojeździć. No i sobie śmigam trzydzieści. Tylko trzeba uważać, bo opona wąska, więc można ujechać łatwo. Ale daje radę. A jak się znudzi szlak rowerowy prowadzony w lesie, to wyjeżdżamy na asfalt i ciśniemy.
Przed chwilą przejechałem przez taki piasek grząski. O dziwo, o tak jak tutaj. O dziwo. Jakoś sobie tam radzi. Wiadomo, rzuca oponę, ale jedzie tak. Nie grząznie. No i to będę musiał zjechać na bok. Bo jednak oponka, jak widać tutaj jest piasek, trochę grząznie. Dojechałem do kamienia. Tutaj kiedyś był basen. Teraz już go nie ma. szesnaście kilometrów zrobione. Jest przyjemnie. Tutaj był basen kiedyś. Dość taki duży. Ogólnie przyjemnie tutaj jest w lato. Krążę gdzieś tutaj po lesie. Troszeczkę pobłądziłem, ale jedziemy w dobrym kierunku. Na liczniku prawie dziewiętnaście. Jest dobrze. Jakieś bagno przede mną. Ciekawe, czy da radę tu przejechać w ogóle. Oj, oj, oj. Nie no, te oponki troszeczkę się nie nadają zbytnio. Powoli bym tu przejechał, wiadomo. Ale co ryzykować. Ciekawe, czy tu podjadę w ogóle. No, jedynka, fajnie. Nic, oponki nie ślizgają w ogóle. Można podjeżdżać, jest fajnie. Przedzieram się przez jakieś kolejni, kolejny. Część trzeba na stojąco przejechać. Jak widać, teren taki bardziej pod M T B. A trzeba trochę średnią podbić, bo przez te przedzieranie mi spadła do dwudziestu. No i tak trzydzieści sobie idzie śmigać. Aktualnie trzydzieści trzy jest ok.
Tutaj bardzo przyjemnie jest. dwadzieścia dziewięć sobie jadę. Taką fajną ścieżką. Przyjemnie. Tylko chłodno się już robi. No i bajka, jestem zadowolony. Wszystko fajnie śmiga. Oponki trzymają. trzydzieści kilometrów zrobione. Jeszcze z dwadzieścia. Już powoli się robi chłodno i ciemno. Przez takie właśnie ścieżki sobie jeżdżę. Testuję oponkę. Jest fajnie. Czasami jak jadę, gdzieś mi liść między ramę a oponę wejdzie i słychać takie. Już tak kilka razy miałem, myślałem, że mi opona poszła. A dętki sobie nie wziąłem. Ani pompki. czterdzieści pięć zrobione. dwie godziny pięć minut. Słaba średnia. Ale pierwszy trening w tym roku, więc jest ok. I to jeszcze taki pół na pół, szosa i e, las, że tak powiem, teren. Więc jest ok. pięćdziesiąt, dwie godziny osiemnaście, średnia dwadzieścia jeden sześć. Myślę, że nie jest źle jak na pierwszy raz. Pierwszy trening w tym roku. Dobra, pięćdziesiąt jeden dwieście dwadzieścia, dwie godziny dwadzieścia dwa. Nie jest źle. Także zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj, pozdrawiam.